Hej, hej kochani, tu Aneta ze Szkockich Klimatów. Jestem aktualnie na działce i chciałam Wam e, nagrać taki mały update'ik, taki delikatny, bo jeszcze wszystko jest e, robione, jak to się mówi, work in progress, ale już widać e, efekty. Zobaczcie, to jest moja czarna porzeczka. Patrzcie, zobaczcie, ile ma owoców. W ogóle w Szkocji dzisiaj, zobaczcie, patrzcie to. Żółta piłka. Ja mówię, żółta piłka w, w Szkocji to nie jest zbyt częsty widok, aczkolwiek teraz w tym roku nie padało od, u mnie tutaj w Fife nie padało od, um, od marca. Były parę takich było pochmurnych dni, ale to dosłownie parę. Tutaj są moje e, poziomki. Widzę, że tu się zaczyna coś dziać, muszę je podlać. Super. To jest moja borówka. Tu jest drzewko, wiecie? Było kupione jako antonówka, ale to za Chiny nie jest antonówka, chyba że chińska. <laughs> Mój e, agrest. Super. Kolejna borówka. Tutaj się jakieś malinki. Tu jest moja czarna porzeczka na pniu, którą kupiłam w Polsce przed Brexitem. <laughs> Tu jest jedno z moich, moich grządek z kapustą. Tu mam jakieś, muszę to wykopać, to jest włoski koper. Muszę go wykopać, bo on się tu gniecie. Wszystko się fajnie przyjęło. Zobaczcie, widzę, że zaczyna rosnąć, zaczyna się rozwijać. Mam w domu jeszcze dosyć sporo, więc y, damy radę. Tutaj są te grządeczki, które już są zrobione. A tu, tu będzie taka dłuższa dla y, ogórków, a tam będą jeszcze chyba dwie albo trzy. I tam pod samą szopą, gdzie są te worki, tam, tam będzie taka mała grządeczka y, tylko na fasolkę. I tyle. Tutaj będą y, brokuły, kalafiory i seler korzeniowy. Mam nadzieję, że mogę je razem posadzić, muszę sprawdzić. Tu w tym, w tym, jak to się mówi, w tym bedzie, w tej, w tej grządce. Ona jest tam dodana, jest kubka i wszystko. W ogóle rosną mi wszędzie ziemniaki jeszcze po poprzednich właścicielach. Tutaj jest posadzony cała grządka buraków. Niektóre już są to, co wysiewaliście ze mną na rozsadę i dają radę. Przyjęły się, nic się złego nie dzieje. Super. Całą resztę wysiałam po całej grządce. Ja tutaj Wam zaraz coś pokażę, normalnie masakra. Muszę tutaj rozmawiać z właścicielami tych działek. To są trzy grządki moich truskawek, jeszcze będę dokupywać. Zobaczcie, co się dzieje. Tu są pory. Jak one mają rosnąć, jak non stop coś je Obdziabuję. Masakra. E, tu są moje trzy kompostowniki, które już są za małe. Zobaczcie, jakie mam rabarbar. Dzisiaj będzie ciasto. Tu mam mój kolejny. Moja kolejna czarna porzeczka. Super sobie daje radę. A tutaj zobaczcie, wiecie co to jest? To jest mój lubczyk. Mój lubczyczek. Wejdę tu. Taki wielki. Metr już ma. Znowu koper włoski. Mam nadzieję, że będę miała ogórki w tym roku swojskie. Takie swoje i będę mogła kisić. Tutaj jest, tu się przejdę, to jest moja czerwona porzeczka na pniu. Zobaczcie, ile ma owoców. I zobaczcie skubano, jak wiszą. Muszę ją jeszcze chwilę, jak, zanim ona zacznie dojrzewać. Zobaczcie. <laughs> Cieszę, bo nie było aż tyle. W tym roku jest masa. Jak już pszczółki przestaną do niej latać, to ją osiadkuję, żeby mi nie zjadły ptaszki. Tu? Tutaj to jest moja śliwka. Miała być e, węgierka, aczkolwiek nie wiem, czy to będzie widać, tak żeby wam pokazać. O! Czy złapię ostrość? Tam są małe, małe śliweczki, ale w zeszłym roku była jedna i była żółta, to więc nie wiem, czy złapię. Chyba nie. Tu e, żółte malinki, które uwielbiam, które porozsadzałam, e, bo je lubię, więc będzie całe to, to wszystko będzie e, właśnie w tych. Tu jest mój agrest i widzę, że coś tutaj się zaczyna z nim dziać. Trzeba będzie go spryskać niestety. Ale zobaczcie, jaki jest załadowany agrestem. Świetnie. To jest też agrest na pniu, e, przywieziony e, z Polski. Zobaczcie, jak jest załadowany. Piękny. E, tu jest moja najukochańsza, najcudowniejsza, najwspanialsza e, jabłonka, też z Polski, e, papierówka, która widzę, że daje radę. Oby w tym roku było, proszę. Już są wszystkie, mam nadzieję, zapylone. To, co odpadnie, to odpadnie, trudno. Nie będziemy się kłócić. Mam nadzieję, że będę miała więcej niż trzy jabłuszka. W zeszłym roku były tylko trzy. Ale to była jej pierwsza, była po przeprowadzce, więc tu jest moja czarna porzeczka. Mam dużo czarnej porzeczki. To jest też z Polski na pniu. Trzeba będzie ją bardzo przyciąć, bo dziwnie rośnie. No i tak zatoczyliśmy koło. Patrzcie, jakie mam tulipany.
One są piękne. Muszę sobie je dokupić do ogrodu. Miałam je w ogrodzie, ale wyszły. <laughs> Także tak to mniej więcej wygląda. Taki długi filmik. Tutaj znowu coś kopało, widzę. Biorę się, kochani, za, za robienie grządek, tak jak mówię. Tutaj ta przestrzeń musi być cała zagospodarowana, aż do końca, aż do szopy. E, tu przed samą szopą, widzicie, jak tu jest, są drzwi. I tutaj jest ta, ta przestrzeń. Tutaj będzie e, baniak na wodę, który na razie jest w szopie. Muszę tutaj dorobić e, jakąś coś, żeby mi ta woda leciała. Najlepiej byłoby tam, ale tam jest fajne słońce i tam bym chciała, żeby ta fasolka się pięła na, na tym, na tej szopie. Także nie przedłużam, uciekam. Potem jeszcze za jakiś czas zrobię znowu Wam update'a. Na chwilę to wygląda tak, nie wygląda źle. Tutaj mam, tu mam marchewki, takie małe, okrągłe marchewki z yy, yy, pietruszki, ale na razie jeszcze nic nie ma, bo dopiero było wysadzone tydzień temu. Także tak to wygląda. Pomalutku i do przodu. Trzymajcie się, kochajcie się. Do usłyszenia. Pa!